Jo. Dobry wieczór wszystkim. Chciałem pokazać, bo parę się udało postępów zrobić. A w sumie to nie trzeba rysować, bo można sobie wczytać zapisany jakiś projekcik. I od razu mamy coś tam w 3D. Możemy ściany sobie jakoś pomalować. To już tam opierdzielimy sobie w środku jakieś kolorki. Cyk, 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 cyk. To może będzie ładniej wyglądało, jak będzie jakieś okno. Tak, możemy też różne rozmiary okien już pakować, co jest bardzo praktyczne. Opa, pa, pa, pa. To by wypadało w takim razie faktycznie inne okienka. I cyk, i mamy. No tak, jak już mamy okna, to możemy też powstawiać i drzwi. Jo. A będzie tu ciemno. Te drzwi się pewnie porozjeżdżają, jakieś jajowate porobią, jak będę je otwierał. No ale dobra, mamy chyba wszędzie. O, dobra. To tu będzie ładny pokoik. Tu może jeszcze sobie walniemy. To jest. O, panie Daniel, ratuj. Coś się wysypało. No trudno. No dobra, jest. Ale jak można, to ja wolę sobie to. O co tu chodzi? Czemu nie mogłem sobie tego... A, dobra, chyba po prostu kamerą się przez ścianę przebijam i on trochę wariuje. No, a ciebie czemu nie mogę pomalować? Wrócimy sobie do tego. Cyk, cyk. Nie chcę mi się teraz tego wszystkiego robić. Ale dobra, podłóg na razie nie można zmieniać. Można meble. Można tu jakieś kuchenne mebelki powstawiać. Gdzieżby to tutaj montować? A, dawaj tak. Ja wiem, ja się nie znam totalnie. Ja to... O, ładnie przyciąganie działa. Cyk.
No, nie wstydź się. No to widzę, że jest jakiś problem z przyciąganiem w tym miejscu. No, nie wstydź się. Op, udało się. Pięknie. Sam bym tego lepiej nie zrobił. To jeszcze. Jeszcze jedna. Dobra, wystarczy. Tyle. O! Iść to wie. Dobra, a to sobie do tego naszego ciemnego pokoiku. O, tutaj. Stawimy coś takiego. Cyk. Jakąś kanapę naprzeciwko. Ja wiem, to pewnie nie pasuje, ale ta czerwona mnie kusi cholernie. O, dawaj, tutaj studio do oglądania. Popcorn, tylko maszyna do popcornu by się przydała. No i trochę nam mebli na razie brakuje, chociaż nie wiem, tutaj jebniemy wielkie łóżko na środku. Dawaj. Później koło niego nie przejdę jeszcze i co? No i zobaczymy. Dobra. Cyk. Jesteśmy w naszej kuchni. Łapki są. Jest druga łapka. Hejże. Idziemy. <clears throat> Niestety szafek nie można otwierać, ale trudno, będziemy z tym żyć. Gdzie ja? A, tu jest nasz pokoik. Cudośny. O, ale kanapa. Ło. Ty. Dobre. Szkoda, że nie można usiąść sobie na niej, tak. Ale za to można zrobić coś takiego. Tylko coś się obraz rozjeżdża, muszę jeszcze nad tym popracować. No, jakie ładne zdjęcie pieska. Obraz taki trochę przyćmiony, widzicie? O, tu jest ładniejszy.
ABC's like 1, 2, 3. The beat, the rhythm, the bass, yo, come on. Happy people, come on.
Jest doktor Alban. Cyk, na Można sobie zmienić. Mówiłem, że można sobie zmienić stację. Oj, i biały ekran został. Można też Kapitana Bombę. Można sobie iść stroić mieszkanie.
RIK oraz SL to idzie.
Gra sobie Kapitan Bomba.
To jest hubdu, święty znak.
Oj.
W trzeciej lidze nam coraz lepiej idzie. Czuwa nad nami prezes, tak. RKS. Robotniczy kochany sportowy hubdu, robotniczy klub,
Robotniczy kochany, sportowy hubdu, robotniczy klub,
<laughs>
sportowy hubdu.
sportowy hubdu.
Dzień dobry, dla mnie łagodny falafel na cienkim.
Można podglądać przez okno.
A dla ciebie, Radziu? Co ty, Damian, pedał jesteś? Dwa razy ostra baranina na grubym. Niech będzie.
14. Z bukietem surówek?
A jakie warzywa są w suróweczkach?
O.
Kapusta.
Poproszę.
Kurwa, już myślałem, że uda mi się sprzedać ten kotlet z grochu. Bo ja zamówiłem te falafle. Nazwa niby spoko. Trochę kojarzy się z f***em falafel, ale smakuje jak gówno. A gdyby tak... Baraninka się skończyła, jest tylko falafel.
O, to ja poproszę. Zara, jak to się skończyło? A co tam wisi?
A trapa, falafel w naleśniku czy w bułce?
W dupie k***a twoja mać, dawaj z baraniną, bo nie ręczę za siebie!
Ja ale od dwóch kepsów nie zbiednieje. Zamknij!
Dobra. Tyle na dzisiaj.